Cześć kochani. Dzisiaj śniadanie najprostsze na świecie, ale z kim? Z narodziny Wenus Botticelli. Obrus malowany w stylu ludowym na szkle, ale zapożyczona twarz od największego mistrza. Prezentuję to po to, bo chcę reklamować nie gotowanie tak naprawdę, ale moją sztukę. Uważam, że poniekąd jest to sztuka. Malarstwo na szkle, starodawna technika starych, pięknych i młodych góralek, które chcę kontynuować, tylko wymyślać jakieś nowe pomysły. I pomysłem właśnie jest oto ta Wenus na tle takiej mozaiki z płyteczek. Kochani, <clears throat> a teraz przepis na najprostszą i najlepszą jajecznicę na boczku. Musimy mieć do tego deskę do krojenia. Wzięłam plastikową ze względu na to, że mięsa, boczki i tym podobne kroję na takiej desce. Kroję w dość duże plastry. Jest to oczywiście jajecznica dla panów. Oni lubią dużo boczku, są mięsożerni, nic na to nie poradzę. Jajecznica <laughs> dobra na duży cholesterol, ale pięknie pachnie, super smakuje, jest bardzo pożywna. O takiej jajecznicy można wytrzymać cały dzień. Rozgrzewam sobie tutaj patelnię. No słuchajcie, ludzie mają różne pomysły na promocję tego, co robią. Ja od lat staram się znaleźć najlepszy sposób. Uważam, że dobrym sposobem jest <clears throat> działanie w realu, ale też czasy się zmieniają razem z nami i internet jest świetnym medium do tego, aby prezentować to, co się chce. Dopiero uczę się, jak to robić dobrze, także Trudno, jeśli ktoś będzie mnie krytykował, postaram się to jakoś znieść. Wiem, że filmiki mogą być lepsze, mogą być montowane kilkakrotnie. Ja jednak nie mam na to czasu, gdyż zajmuję się też życiem w realu i po prostu będę Wam serwować moje, póki co oczywiście, moje filmiki bez upiększeń, bez programów, które wygładzają moje zmarszczki. Pokażę Wam to wszystko w sposób jak najbardziej naturalny. Właściwie masełko nie byłoby może potrzebne, ale delikatnie jednak użyję także masełka, bo nim mój tłuszczyk z boczku by się roztopił, mogłoby się coś zanadto przypalić. W drobną kostkę pędzelkiem rozsmaruję masełko i wrzucę mój boczek. Może żeby szybciej mi się wysmażał, dam na większy palnik. A tymczasem obiorę troszkę cebulki. Tym razem cebulki dam mniej, połowę. Mogłabym nazwać tą jajecznicę chłopska jajecznica dla drwali. Słyszycie odgłosy zmywarki. Zmywarka jest fantastycznym wynalazkiem. Nie trzeba ciągle stać przy zlewie, niemniej jednak niszczy też naczynia. Postanowiłam, że wszystko będę myła w zmywarce i myłam na przykład takie przybory kuchenne z Gerlacha i patelki i takie różne inne. I się okazało, że no niszczy się drewno. Nie da się tego wyjąć, więc proponuję jednakże nie do wszystkiego używać zmywarki.
Boczek się smaży, cebulka pokrojona. Już sobie wsypię cebulkę. Póki co nie dodaję ani soli, ani pieprzu, gdyż w boczku jest dostateczna ilość soli. I przygotuję jajka. Jajka mam ze sklepu, chociaż widać, że kurki dobrze odżywione, bo skorupka bardzo twarda, więc nie byle jaka kura zniosła to jajko. Nawet jak wpadnie troszkę łupinek z jajka, nic się nie dzieje. Więcej wapna dla panów. Chcę Was przy tej kuchni zaprosić nie tylko na dobre jedzonko, ale także na wystawy malarstwa i rękodzieła, jakie zamierzam dalej robić. Kolejną wystawą, może zdradzę troszeczkę, będzie wystawa w dworku w Krzykawce grupy, z którą jestem dobrze zaprzyjaźniona. Staramy się co jakiś czas robić coś innego. Tytuł wystawy nie mogę zdradzić, bo to dopiero niespodzianka, ale już Was zapraszam w listopadzie do dworku w Krzykawce. Trudno mi się troszkę poruszać po mojej kuchni, gdyż rządzi w niej też mój pies Labrador. Niestety trudno zachować porządek na podłodze i nie tylko, jak się ma takiego zwierzaka w domu. Wiedzą to wszyscy ci, co kochają psy. Ja kocham zwierzęta i psy, i koty. Właściwie nie wiem, co bardziej. Postanowiłam, że pies w domu to jest przyjaciel i brudna podłoga to nic takiego strasznego. Są gorsze rzeczy, prawda?
Mój boczuś z cebulką się ładnie przyrumienia. A teraz dodam jeszcze troszkę boczku. Nie boczku, przepraszam, tylko czosnku. Zapomniałam o czosnku. Wystarczy parę ząbków. Teraz w okresie jesienno-zimowym cebula, czosnek to naturalne antybiotyki. Nie zaszkodzi zjeść ich więcej. Nie każdy lubi ten zapach, zdaję sobie z tego sprawę. Już o tym wspominałam, że można zjeść parę ziarenek kawy i podobno ten zapach odchodzi. Można oczywiście łykać też czosnek w suplementach diety, ale ja jednak jestem za tym, żeby jeśli tylko można zjeść naturalny, to lepiej naturalny niż tak zwana suplementacja. Prace, jakie będę pokazywała w dworku, to będą różne techniki plastyczne. Zawsze podkreślam, że kocham każdą z nich, czyli nie tylko będzie to malarstwo olejne, nie tylko to będzie malarstwo na szkle, ale także akrylowe, będzie też grafika, moja ukochana czarno-biała, ale też mocno kolorowa. Ostatnio też zajęłam się technikami mieszanymi, czyli mieszam wszystkie te techniki, żeby uzyskać jakieś coś innego. Będą to też prace duże, ale także do mniejszych pomieszczeń. No i oczywiście mam nadzieję, że zdążę przygotować jesienną kolekcję biżuterii ze sznurka. Len jest zawsze modny, także myślę, że moja propozycja jesiennych korali z lnianego sznurka robionych na szydełku i nie tylko, połączona z wisiorami ze starej porcelany, przypadnie do gustu dziewczynom młodszym i tym nieco starszym.
Ostatnio oglądam różne takie inspirujące filmiki na Instagramie, na przykład <laughs> dotyczące fryzjerstwa i zauważyłam, jest taki jeden profil fryzjera z Włoch, że Włoszki kochają biżuterię i każda z pań, no chyba że to jest robione dla celów, do tych filmików celowo, ale każda z pań ma na sobie piękny naszyjnik z różnych materiałów. U nas nie wiedzieć dlaczego odeszło się od ozdabiania swojej szyi koralami. Wyszła moda na te tak zwane celebrytki. Zobaczcie, jak tu ostro na patelni, co się tu dzieje. Gdybym nie dała masełka, mogłoby się to trochę przypalić. Jeszcze chwilka i wlewam jajka. Pieprzę troszkę dosolę, tylko troszkę. Oczywiście z jajek robię taki kogel. Muszę je tak rozbełtać. No i wracając do tematu korali i pięknych Włoszek. Ja chciałabym, żeby Polki też słynęły tak jak dotychczas, że potrafią dbać o siebie i fajnie się ubierać i żeby nosiły korale.